Cześć, tu Maciej z Starego Dobrego Retro. Dzisiaj parę słów o kolejnej konsoli, która znajduje się w naszym muzeum. To konsola P C Engine, czyli ośmiobitowa konsola z osiemdziesiątego siódmego roku z Japonii. E, Dwa lata później wyszła e, w Stanach Zjednoczonych pod nazwą TurboGrafx. E, Konsola mm, bardzo fajna, znaczy bardzo też mała. Jak sobie na nią spojrzymy, co, jakie ma cechy charakterystyczne. Ten slot tutaj rzuca się w oczy. To jest slot na kartridże i te kartridże do P C Engine wyglądają w ten sposób. Czyli można powiedzieć, że wyglądają, mają taki format karty kredytowej, troszkę grubszej, i kartridże wsuwamy właśnie w ten slot. Oprócz tego mamy zasilanie, wyjście antenowe, czyli ten obraz powiedzmy jest taki sobie, włącznik i jeden port do podłączenia pada. Co, jakie możliwości miała ta konsola? Konsola ośmiobitowa, ale ma tutaj dwa szesnastobitowe układy do generowania grafiki. Jeden to jest Video Display Controller, a drugi to jest Video Color Encoder. I co ciekawe, tak ośmiobitowa konsola, ale ta grafika faktycznie jest trochę lepsza niż w, w takim NESie. Nie jest to jeszcze poziom, powiedzmy, Mega Drive czy Super Nintendo, ale już naprawdę troszkę lepsza niż, niż w tych konsolach ośmiobitowych z tego samej, z tej samej epoki. Grafika to jest dwieście pięćdziesiąt sześć pikseli na dwieście czterdzieści, to są takie standardowe, tak, w takich rozdzielczościach gry wyglądały, natomiast maksymalna rozdzielczość tutaj to jest pięćset dwanaście punktów w poziomie, czyli całkiem sporo i na niektórych ekranach faktycznie widać wykorzystanie tej rozdzielczości. Kolor jest dziewięciobitowy, też trochę taka dziwna liczba. Bodajże maksymalnie jest czterysta osiemdziesiąt dwa kolory. Można je wykorzystać i na tło, i na duszki, tam mniej więcej po połowie. Pamięci ta konsola ma osiem kilobajtów ramu i sześćdziesiąt cztery kilobajty właśnie pamięci wideo, także to wideo jest takie bardziej zaawansowane. Oprócz tego sześć kanałów audio, pięciobitowy dźwięk, także całkiem fajna konsola. Co jeszcze z tą konsolą? Jeden port, ale można było do tej konsoli kupić taki multitap i ten multitap pozwalał podłączyć do konsoli nawet, widzę, pięć, pięć padów. Także nie ograniczaliśmy się tylko do jednego, do jednego, do jednego pada. Jak wyglądały pady do tej konsoli? Wyglądały tak.
Bardzo fajny pad, cyfrowy krzyżak. Tu mamy select, tu mamy run albo play, dwa przyciski i ustawienie autofire, tak? Trzy, trzy ustawienia dla fire'a, w tym dwa właśnie takie na dwa i na trzy, że tak powiem, uderzenia fire'a czy autofire. Przyjemnie się, przyjemnie się go trzyma, przyjemnie się na tym padzie gra, jest dosyć taki dość spory. Co jeszcze ciekawego? Sama konsola, tak jak mówiłem, ma tutaj wyjście antenowe, co wydaje się to niezbyt rewelacyjny obraz dawało. Natomiast można było kupić tą konsolę. Aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć. N E C wyprodukował tą konsolę razem z Hudson Soft, tak się nazywa druga firma, która brała udział w tworzeniu tej konsoli. Czyli tak, wyjście antenowe, czyli obraz taki sobie, natomiast to jest taka ciekawostka, to jest pierwsza konsola, która umożliwiała korzystanie z gier na C D-ROMach. Rewelacja, rzekłbym. Czyli mieliśmy, mogliśmy dokupić taką wersję z napędem C D-ROM. To jest taki C D-ROM pod klapeczką. Sam C D-ROM, ten napęd, mógł działać jak odtwarzacz audio. Mamy tutaj po prostu, podobnie jak na pecetowych odtwarzaczach, czy na pecetowych C D-ROMach, mamy tutaj sterowanie do, do, do przewijania, do play, stop. Tu jest wyjście słuchawkowe, więc teoretycznie ten, to mógł służyć też jako odtwarzacz C D-ROM. osiemdziesiąty siódmy rok. Tak, nie wiem, czy to akurat ten jest z osiemdziesiątego siódmego, ale to generalnie to była pierwsza konsola, która współpracowała z C D-ROMem i miała gry na C D-ROMach. To było ciekawe. I teraz jak się na to patrzy, no jakoś to trzeba było ze sobą podłączyć. Tu jest taki dodatkowy port w tej, w tej konsoli i tu z tyłu też mamy jakieś podłączenia. I teraz jak to ze sobą spiąć? Ano, był taki interface unit, czyli bardzo ciekawa konstrukcja umożliwiająca spięcie ze sobą tych dwóch elementów, czyli konsoli, czyli to było w ten sposób, i C D-ROMu w ten sposób. I teraz po przełączeniu, tak naprawdę to jest włącznik zasilania, ale tu tak też zabezpieczenie, żeby się to nam nie rozjechało. To jeszcze było taka ciekawostka, rączka, więc można było z, tym, z tą konsolą Gdzieś to sobie, że tak powiem, przenosić, spacerować, taki uchwyt transportowy. Jeżeli chcieliśmy to rozłączyć, to tutaj jest wajcha, pociąga się i one, że tak powiem, wychodzą, wychodzą z tego interface unita. Co jeszcze ciekawego w tym unicie, a mianowicie to, że oprócz wyjścia antenowego dostajemy też kompozyt, czyli można powiedzieć, że ta grafika jest dużo lepsza i to jest właśnie też jeden z, z fajniejszych elementów tego, tej konsoli, czyli kompozytowe wyjście, oczywiście lewy i prawy kanał audio. Także ta wersja mocniej, mocniej rozbudowana z C D-ROMem, no na pewno robi, robi wrażenie, zwłaszcza że to jest taki właśnie osiemdziesiąty siódmy czy tam osiemdziesiąty dziewiąty w Stanach Zjednoczonych rok. Okej. Fajna konsola, mi się bardzo podoba. Gierki też fajnie wyglądają. Zrobię takie krótkie filmiki w tym materiale, które pokażę po prostu kilka, kilka filmów z tych gier. Także osiemdziesiąty siódmy P C Engine. Oczywiście starym dobrym retro można przyjść, zagrać sobie na tej konsoli i sobie zobaczyć, jak, jak te gry faktycznie wyglądają. Także zapraszam do materiału z poszczególnych, no, z kilku gier, które gdzieś tam za chwilę się powinny pojawić, także zobaczcie, jak gry wyglądają. Dobrze, jesteśmy podłączeni. Pierwsza gra Aero Blaster, moim zdaniem bardzo fajna strzelanka. Lecimy sobie w prawo. Zobaczcie sobie na tą grafikę. Jest efekt paralaksy. Za chwilę powinniśmy lecieć nad jakieś miasto. Prosta strzelanka, to jakby nie jest nic ciekawego, ale jest całkiem płynna, fajna, kolorowa grafika. No, to trzeba pozbierać troszeczkę tych power-upsów. To wydaje się też można grać na dwóch naraz. Czyli można wykorzystać multitapa do tego, żeby faktycznie dwa, dwa pady podłączyć do siebie. Bardzo tylko przyjemna gierka. Spróbuję. A, może gdzieś tam przejdę dalej. Widać, że nie ma problemu z obsługą większej ilości sprite'ów. Okay, bardzo fajnie to. Zresztą bardzo fajny tytuł. Ja pamiętam, sporo w ten tytuł grałem swego czasu. A, zabili mnie. Dobrze, zobaczmy następny, następną gierkę.
Dobrze, następna gierka. Klasyka, czyli Bomberman. Biorę sobie jednego gracza. Tu mamy jakiś story. Widać, że ta grafika jest taka bardzo fajna, kolorowa. No i Bomberman, czyli klasyka. Wchodzimy sobie, stawiamy bomby. No, prawie mnie zabił. Okej, to teraz się uda. E, faktycznie można tutaj zagrać bodajże nawet w czterech graczy na raz i w takim, w trybie takim versus, gdzie po prostu musimy wzajemnie się powybijać. No a tutaj w tej klasyce musimy faktycznie na razie mamy po jednej bombie poniszczyć wszystkie, znaczy murków nie musimy niszczyć, oczywiście musimy pokonać przeciwników, z tym, że jeżeli czas nam się skończy, a nie znajdziemy wśród murków wyjścia, to zdaje się wszystkie te niezniszczone murki zmieniają się w potworki. Także jeszcze chyba za krótki ten ląd. Teraz pewnie uda mi się go załatwić. Tak jest. O, to jest chyba dłuższy, dłuższy płomień, zdaje się, od wybuchu. Bardzo fajna, też przyjemną muzyczkę sobie gra. Czyli Bomberman. Nie wiem, czy znajdziemy w takim szybkim trybie wyjście. No, jeszcze spróbuję dwa razy, jak nie znajdę, to to i tak skończymy. No nie znalazłem. E, bardzo fajny też przyjemny pad jest do grania, muszę powiedzieć. Jak tak się chwilę tym pogra, to bardzo fajne. Dobrze, jedziemy dalej. Kolejna gra. Alien Crash. Alien Crash, z tego co tu widzę, to jest pinball. Ciekawe. Ale taka przyjemna grafika. Prawda, no tak widać, że nie dorównuje amigowej. Zresztą nie taka była zaleta tej konsoli. Ale jak widać, nawet gdzieś tam chyba ten stół jest większy, tylko trzeba gdzieś tam piłeczkę wyżej podbić, z tego co pamiętam. No i no, jest. O. O, to jest nawet takie bardziej rozbudowane, widzę. Trzeba się bawić w zbijanie innych potworków. Ale pinball, można powiedzieć, no to troszkę inaczej wyglądający, no ale mimo wszystko dość ciekawa propozycja.
Dobrze, zobaczmy sobie następną grę. Bloody Wolf. Tak jest. Mamy coś na wzór Commando, albo może Operation Wolf z Atari. Dobrze. Nie wiem, czy będziemy to jakoś nazywać, może R. No, ciekawe. Chyba przeznaczyli właśnie tych literek na to. R, A, M, B. A, przepraszam. A, źle nazwałem, ale nieważne. Graficzka. No. Okej. Czyli to musimy pewnie przeskoczyć. No. Czyli strzelanina. Idziemy w prawo i walimy, do wszystko się rusza. Chyba jakieś pomieszczenia. A, pomieszczenia też. A, uwalniamy jeńców z tego co tu widzę. Czyli shotgun. Pięknie. Rambo. Nasz Ramb idzie walczyć dalej w prawo. Zobaczmy, jakie są tu jeszcze urozmaicenia. A, shotgun, jak widać. Szeroki zasięg strzału. A, tam do góry coś jest. A, może się spinać. Pięknie. Thank you. Nasz Rambo to porządny gość. A, to jest konkretny. A, konkretny. Zobaczmy, co w pomieszczeniu następnym. A, chyba nie możemy wejść. A, możemy nawet motorem jeździć. Proszę, możemy skakać motorem. Pięknie. A, taka osiem-bitowa przyjemna grafika. Dobrze, jedźmy dalej. Znalazłem nawet taką klasykę, czyli Galaga. Nawet graficznie bardzo fajnie, z tego co pamiętam. E, tutaj poruszające się gwiazdy, w tle jakaś stacja bojowa i, i akcja. Dosyć ciekawe efekty, bo jest tutaj sporo kolorowych, nie wiem, czy to widać, ale sporo kolorowych obiektów, to różnokolorowych. I te wybuchy też są takie dosyć zaawansowane graficznie. Pierwsza runda za nami i druga runda. Pamiętam, chyba sobie trenowałem, jak wygląda w tym układzie Autofire. No, Autofire tu działa na przykład na trzy razy, czyli potrójny pocisk wrzuca. To się ustawia na padzie, masz takie są przełączniki nad, nad, nad przyciskami. O, o, co za pięknie. Sobie ustawić teraz dwa. Powinien teraz podwójnymi strzelać.
Faktycznie strzela. Podwójnymi, a to potrójnymi. Potrójnymi. O. No, także całkiem przyjemna wersja Galagi. Dużo kolorów. Płynnie to chodzi. Nie, nie widzę, żeby się przycinało przy nawet bardzo zaawansowanej akcji, także myślę, że jest całkiem fajne. Dobra, jedziemy dalej. I następna gra, klasyka gatunku, Street Fighter dwa. To jest chyba nawet Champion Edition jakiś. Zobaczmy, jak to jest zrobione. Czy jest jakiś problem z poruszaniem się postaci, a może z spowolnieniem będą? Mam nadzieję, że nie. No, Ryu. No, często się grało Ryu, pamiętam. Nie, animacja wygląda całkiem w porządku. Jedna rzecz mnie zastanawiała. Właśnie tak to teraz sprawdzam sobie. A, chyba nie idzie mi za dobrze. Ale spróbujemy się odkuć. Przed też go możemy przerzucić. Jak to się strzelało? O, jest. A, chyba już nie wyjdę z tego. Jedna rzecz mnie zastanawia tutaj. Mam dwa przyciski, a tych ciosów jest tutaj bodajże dwa na pięść i dwa na nogę. I na razie udało mi się tylko pięścią. A, jest noga. <laughs> Ciekawe pomyślane. E, mamy tutaj przycisk Select i Play, czy Run. E, jeżeli chcemy przełączyć się na uderzenia nogami, to musimy przełączyć to za pomocą przycisku właśnie Select. Także w trakcie walki na dwóch przyciskach używamy naraz albo pięści, albo nóg. Możemy to przełączyć właśnie tym przyciskiem Select na padzie. No, ciekawie pomyślane. Ale zobaczymy. Może się uda pokonać Zangiefa. Street Fightera to pamiętam, na Amidze się grało i no, chyba na jakichś właśnie szesnastobitowych konsolach jeszcze. Chyba na Sedze. Przewrotka i cios kończący. Tak jest. Zangief pokonany. Ok, Street Fighter też całkiem fajnie to działa. Spróbujmy czegoś innego. Zobaczymy, czy uda nam się wczytać grę z napędu C D ROM. No, mamy logo, to jest Aero Blasters.
無限に広がる大宇宙。悠久とも思われる果てしない時間の中、人類の繁栄もまた夜空に輝く流れ星に等しい。
Wygląda abstrakcyjnie. ośmiobitowa konsola, wstawki filmowe i dźwięk no taki mocno filmowy, rzekłbym. No, czyli konsola jest z osiemdziesiątego siódmego roku.
菊間か、ロッコ、敵の戦闘力はこちらより上だ。火力を集中しろ。
Ściszę trochę. Konsola z osiemdziesiątego siódmego roku. Jak widać, chyba całkiem nieźle wykorzystałem potencjał C D ROMu. Bogate wstawki filmowe, fajne audio. Nie ma co. Jednak pojemność kartridża nie pozwalała na takie cuda na ekranie. A nie, przepraszam, to jest Hellfire. Zobaczmy. W takim razie. No. No, no, no. Fajne filmy tutaj mamy. W sensie animacje. Rysowane, ale jednak. Jak widać, w pełniejszy sposób potrafią opowiedzieć historię niż na takich standardowych kartridżach.
敵に発見された。カオル、至急第二格納庫へ向かってくれ。未完成のスタンビートを運び出すのだ。
第一格納庫のスタンビートは完成してたでしょ。
シミュレーション中だった正規パイロットともども跡形もなく。
正規パイロット。ケリーは何があったの？
スタンビートの触媒がアインシュタインクラップを起こさなかったのがせめてもの慰め。できれば半径数キロの大地はしないし。急げ、ここも長くは持たん。
Zobaczmy, jak sama gra wygląda.
No, muszę przyznać, że robi to wrażenie. Naprawdę. No, to już jakieś glitche widzą się pojawiają w grafice.
ごめん、遅れた。オールグリーン、いつでも飛べるわよ。
脱出準備は完了した。目的地は間違いし、これ最強の兵器を。
Dobra. Widzimy, że są wstawki filmowe. Fajny dźwięk, ale zobaczmy, czy uda się nam coś zagrać. Płyta jest trochę zmanierowana. Ok, czyli mamy po prostu prostą strzelankę, coś w stylu R-Type'a czy Aero Blasters. Z tym, że no, mieliśmy bardzo bogatą czołówkę, wstawki filmowe z fajnym dźwiękiem, także no, robi wrażenie. Patrząc po tych parametrach, to ten P C Engine, no, Nintendo chyba nie miało startu do takich możliwości. No, bardzo fajnie. Podoba mi się. Muszę pomyśleć na tym, żeby zdobyć trochę więcej gier na, na, na ten C D-ROM, bo widzę, że jest zasadnicza różnica, jeżeli chodzi o odbiór samej gry. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o P C Engine. Jak widać, C D-ROM fajnie wykorzystany. Całkiem ciekawa konsola, osiem bit, troszkę lepsza grafika moim zdaniem niż na, na takim Nintendo. Także całkiem przyjemna konsola. Dobrze, to dzięki za uwagę i do usłyszenia następnym razem.